Siemanko, słuchajcie, już zaczęliśmy tutaj działać przy tym traktorku, tylko brakuje cały czas tych subskrybentów. Dajcie na 5, słuchajcie, na 500 suba będę zdejmował tutaj dalej. Bo słabo, słabo jest na szczęście, a zobaczcie tutaj, o kurde, widzicie, jeszcze trzeba przykryć, bo tu ostatnio patrzyliśmy. Także już zacząłem działać, już maskę tu zacząłem odkręcać. Także maskę zdejmiemy, wszystko. Tu już tutaj widzicie, powoli zaczynałem działać, laski są wyjęte. Dajcie, mówię, suba, łapkę w górę przy tym filmiku, piszcie w komentarzach, czy go robimy, czy go nie robimy. I mówię, bijemy do 500 subskrybentów i będziemy przy nim działać i spróbujemy go odpalić, wskrzesić, nie? Siemanko, dzisiaj zaraz z bratem jadę po silnik zabrać. No i tutaj mamy spodzinkę, rozebrałem, miała być tylko uszczelnienie, ale tak, to było na coś klejone. Tu zobaczcie, też od razu klienta poinformowałem. Jest, ta podkładka powinna tu być podkładką, a wszystko się, że tak powiem, <clears throat> nie wiem, czy woda sama była i po prostu tarcie takie było, że aż tak zespawana. Tu jest też ważny element. Koło trzeba wstecznego zmienić, ten wałek też trzeba zmienić z tego względu, nie dość, że jest tu. To jeszcze tu, wyobraźcie sobie, ktoś tu już inny jest gwint. Gdzie jest ta nakrętka? Ktoś tu dał w ogóle, miałem ten klucz tutaj do robienia, do tej piasty, żeby odkręcać, no ale niestety nie poszło. Się cało ułamało, bo tu ktoś kleił jakimś klejem. Zobaczcie, taką nakrętką ktoś zakręcił, śrubę zabezpieczył, nie? Przecież to jest w ogóle inny gwint. Ludzie to mają poezję. No i czekam na wyceny tych części i będę składał, jak będę wszystko miał, no ale miało być tylko uszczelnienie, a będzie więcej. Bo ja na YouTube sobie wrzucam. O, silniczek ładny. No.
I teraz przekładam filtr paliwa, bo nie może być silnika, nie?
A tu co jest to? A, to jest ten, ładowanie.
A prądnica.
Ładownica, no.
Prądnica to.
Kurde, jakie stare te ustawienia, ale już chodzić chodzi ładnie wszystko, nie?
Nie no, chodzi, no, już jeździłem,
No ja wiem, bo ja w tamtym roku go widziałem wtedy, no.
już na sesji zdjęciowej był.
Też był?
<laughs> Się okazało, że kumpel podjechał mi z Warszawy z grupy, z garbusów, że laska szuka garbusa koło Giżycka. I się okazało, że z Krukanek.
No.
I w lesie robili sesję zdjęciową normalnie na święta świąteczną.
A te samochody to fajne.
A tu jest olej, nie? Tutaj się patrzy.
Tu olej, no. Tu filtr powietrza, ale olejowy. To jest normalnie olej leje, nie?
Olejowy, no. A tu jest coś, a też pan też przerabiał chyba coś było, tak?
Tak, bo to jest tak, dałem ogrzewanie, znaczy jak powinno być, od dołu, od silnika idzie, od tłumika, ogrzewanie, ogrzewa olej w filtrze i całkiem inaczej pracuje.
No. Inaczej pracuje wtedy.
No, na zimno, nie? Ten kolektor musiałem wyciągać, musiałem go Przyczyścić, nie?
A, ładne. A i te tutaj pan robi, tak? Ta od razu koła.
Znaczy nie koło, teraz, bo na kołach nic się nie stało, nie? Bo tak na spokojnie tam gdzieś doprawki są jakieś małe, to dociągałem, nie?
No tak, no wiadomo.
Ale zobacz, bębny wszystko są nie?
A to już było te bębny takie ładne.
Tak, wszystko nowe, nie?
A.
Tylko tu na półośkach było delikatnie tam, to wziąłem, przyszlifowałem, cisnąłem, nie?
Aha, fajnie. A i wydech jest tym zrobiony.
No to wszystko nowe, amortyzatory, wszystko, nie?
No. Fajne, kurde.
No i teraz tak o, fit,
Ja mam te Cabrio 80 B4. Kiedy przyjadę, panu pokażę. Pan też lubi stare. O, środek też ładniutki.
teraz zapalniczkę kupiłem oryginalną.
A, no bo było, ja pamiętam, no.
Ten znaczek tu leży, też kupiłem ładną maskę, bo już mam matowy.
A, no.
No i radio dzisiaj mi udało gdzieś jutro.
Bo on malowany był? Nie.
Znaczy on był malowany, ale znaczy zewnątrz był, nie?
He, tu torba na bagaż.
Ale teraz mi gościu w tamtym roku jeszcze robił tą ceramikę na nim.
No, a w Lekkustom, czy gdzie? Czy nie?
Tu na Wilanowie prywatnie gościu, były policjant robi.
A tak? A, mówił pan mi, no.
No, kasy dużą, dużą mnie.
Fajnie, no. A w tamtym roku, a ile on ma przebiegu teraz?
Tam na przebieg nie spacer, bo silnik był robiony, to
No ale ile ma teraz? Mniej więcej, teraz w sensie tak ogólnym takim przebiegu tam na liczniku.
tam nie, tam 16 tysięcy.
Tak? Aha.
I teraz tylko, bo tu miałem filtr montowany paliwa, nie? A nie może być w komorze silnikowej filtr paliwa, bo w razie czego jak pęknie, to od razu spali się, nie?
No. O, no tak.
I teraz doradzili mi, że sobie wszystko, nie, że tutaj montuję. No tutaj o, nie?
Aha, tu.
I objemkę robię tam do śruby, no objemkę i tutaj będzie filtr paliwa, nie?
No. A to gdzie było, mówi pan, filtr paliwa oryginał?
Znaczy nie było go, oryginał jest albo tu, albo pod zbiornikiem paliwa jest tam z przodu jest, nie?
I wtedy jak coś się działo, to tak jak pan mówi.
Znaczy nie, sporo osób ma tu, nie? A tu nie może być, nie? Niektórzy montują te gaśnice nawet, nie?
No nie, no.
Tylko ona kosztuje ponad chyba z dwa koła kosztuje, no.
A, że w razie coś... Tak? Ale to lepiej i tak, tak jak pan mówi, bezpiecznie.
Tak, tak, no.
Po co ma to tutaj być? No.
Nie umiałem, mówię, pierwszy raz nie umiałem, kumpel mi właśnie z grupy przez telefon wytłumaczył, jak zawory ustawić. Ustawiłem zawory, elegancko chodzi, mniej pali.
To tutaj to jest proste silnik, aby tylko mieć szczelinomierz.
No. Tylko, no, lusterko wziąłem tam, bo to musi się mijanki robić, nie?
No tak, no.
No.
A teraz wszystko na tych grupach, wszystko piszą i tak dalej.
Tak, tym bardziej to jest taki samochód był dla tego, dla ludu.
Ale to też, no tak, ale jak to się nazywa, ale to też trochę roboty było przy nim, nie?
Ale tak praktycznie tu musiałem otwór wiercić, tylko do syfu, nie?
No. I tak pan se teraz dłubie powolutku.
Nie, teraz dłubię, bo zimę się nie jeździ nim, nie?
No tak, no tak jak ja swoim nie jeżdżę, kurwa. No dobra. U tego pana, co byliśmy, to zabrałem tą Yamaszkę, kurde, też zobaczycie, zrobimy, będzie jak ładnie, pięknie wyglądać. Tak to jest, jak ktoś olej zmienia sam. Pierwsza rzecz, nie było tu podkładki, było pełno wody. Ta przekładnia z 3 lata temu była robiona przeze mnie i bo wsteczny bieg wypadał i teraz to jest wszystko ok, tylko wiadomo, że teraz uszczelniacze muszę zmienić, bo pamiętajcie, że te sprzęgiełko, które jest tutaj, często się zużywa. Jak nie macie wstecznego, w Yamahach dużo razy to było, to potrafi się zużywać te koło od wstecznego i te sprzęgiełko i jest często do wymiany. Zaraz też zobaczymy, w jakim stanie jest wirnik.
W tym silniku, bo i tak muszę ją wyjąć do uszczelnienia, a tryby wszystko jest całe, także jak będziecie kiedyś mieli problem wstecznym, to wiecie, gdzie szukać. No patrzcie, muszelki nawet tutaj są. Wszystko tu było. Gdzieś na płytkim też pływał, bo jest pełno piasku takiego tego. No wirnik już jest do zmiany, już jest sparciały, stary, mówię, gdzieś 3 lata temu jak spodzinę robiłem, to wstawialiśmy oryginalne. Tu teraz trzeba ten wałek, pamiętajcie, trzeba zawsze wyczyścić i to wtedy zdejmujemy. No i będę zamawiał części i tyle.